Siemandero. Piątek po szesnastej. Tłumaczę i objaśniam. Magnes neodymowy z Maktomu. sześćdziesiąt siedem milimetrów średnicy, udźwig sto osiemdziesiąt kilo. Jakby kto pytał. Kilka osób pytało. Także taka sytuacja. Lecę do rzeki. Na wykopki jest za późno. Pyk. Jest pierwszy fant. O! Jest namierzony, ale blisko brzegu. Palik od krowy jakiś. Ze dwa kilo pieniążków. Jest zaczepione, ale coś nie wiem, czy dam radę podjąć, bo walczy jak szczupak. Jedną łapką walczy. Jestem na tej rzece, gdzie z dużym Zbigniewem byliśmy. O, spory kawał blachy. Tak zwany kotlecik. Ach. W panierce. Teraz na bogato. Troszkę materiału budowlanego pod tytułem gwoździe. I takie coś. Z takim czymś. Z kamieniem. Teraz to typowy steak wpadł. Ciekawe, co to jest. Znaczy, co to było. Teraz to są dzięgi jakieś pięćdziesiąt groszy. Takie rzeczy. Myk do kontenera. Walczę z taką liną stalową. Już dłuższą chwilę nie mogę jej złapać, muszę tam wejść do wody. No i udało się wnyki wyjąć z wody. Jest holowanie czegoś. Czego? Wygląda jak wkładka do zamka. Zaraz ją wyczyszczę. Jest jakaś blacha.
Coś od czegoś. Jakby beczka aluminiowo-blaszana. Jakieś takie coś. Dziwna rzecz. Tada! Co to by było? Jakaś... Jakieś dzięki w panierce. Tada! Komu się chce pić? Prawie cały kubeczek. Wypatrzone oczami. Jakaś rybka. Jakaś takaś samotna. Małe kotwice. Pysk zjedzony. Puszka? Jakaś ciężejsza. Spray. Taki zestaw. A jeszcze przed chwileczką oczkami wypatrzyłem. Nie wiem, czy to jest bolek, czy to jest lolek. Ale taki smutny chłopak. Był sobie w wodzie. Takie rzeczy. Tu jest dopiero kotlecik jakiś. Oj. Ojejku. Chyba jakieś krzesło było. Ktoś wypieprzył. Stelaż od krzesła. Jest gites, jest na brzegu. Już taki jeden z ostatnich sygnałów. I powoli do auta. Teraz to jest coś bardzo ciężkiego. Nie wiem, gałęź jakiś się ciągną. Albo co to jest?
Muszę na piechotę to wyciągnąć. Ja pierdzielę. Tego jeszcze nie grałem. Co ja tu kurczę wyłowiłem? O mordy. Co to by było? Jakiś pomnik przyrody. Nie wiem, co to jest. Kosmiczna rzecz. Jakiś kosmiczny gadżet. Ale po co? Magnes chyta dobrze dosyć. Ciężki sprzęt. Patrzcie, teraz ciągnąłem z tą skrzynką spory kawał aluminium. Nawet nie mogę tego podnieść tak za bardzo. To jest w otulinie. Ale to jest czyste aluminium. Masakra. To chyba była rozdzielnia jakaś. Idziemy do niej. O jest! Nie wiem ile kilo, ale bolszo. Aluminium w cenie. Tak jeszcze jeden fancik i czas się zawijać. Takie coś. To już na pewno ostatni sygnał. Czas na hacjendę. Spróbuję rozbroić ten kabel aluminiowy. Obczaić, ile może być w nim pieniążków aluminiowych. Wszystko na pokładzie. Zajmę się tym w garażu, bo mnie ciekawi. Czysta sztabka aluminium. Aluminiowe banany. Pieniężne niespodzianki. dwa trzy kilo. Do następnego. Jutro lecimy do wody z Zbigniewem. Będziemy chodzić z wykrywaczami. Trzymaj ta się, hej.